Tak, to proszę bardzo.
Inaki, no to pierwszy sparring za nami. Jakieś pierwsze oceny? Można coś tam na podstawie tego sparingu powiedzieć?
Spodziewaliśmy się, że ten mecz właśnie będzie wyglądał pod naszą kontrolą, że będziemy mieli posiadanie piłki, że będziemy być tam na ich połowa i właśnie tam potem kierować sytuację, różne te ustawienia, które popracujemy na treningach. Myślę, że sytuację otworzyliśmy, to na pewno na plus. Wiemy, że oprócz tej bramki, co strzeliliśmy, to wiadomo, że jeszcze mogliśmy strzelić coś. Także wiadomo, że pierwszy mecz, pierwszy sparring, czasami te drużyny trochę się gra trochę niekomfortowo, też niektórych bardziej bramy, wiemy, jakie warunki też są tutaj, także no ale ogólnie myślę, że pierwszy mecz i wiemy, że to rzeczy, które można potem poprawić.
Nieuznana
Jak podobało Ci się sędziowanie dzisiejszego spotkania?
Właśnie, bo nieuznana prawidłowa bramka, rzut karny, którego nie było.
Bo to...
Nie za bardzo chcę tam o tym gadać, wiadomo, każdy kto był tutaj, to widział, no nie ma co mówić. Wydaje mi się, że przy tej pierwszej bramki wiemy, że popełnił na pewno błąd, bo potem sam przeprosił. Potem wiadomo, karny, nie karny, myślę, że tylko on widział, no ale no co zrobić, no są takie rzeczy właśnie, które mogą się tylko wydarzyć tutaj, na szczęście w lidze i tak dalej są kamery, są VAR, także nie ma o czym gadać, także ale i tak mamy się skupić, żeby właśnie grać, strzelić bramki i na inne rzeczy nie mamy po prostu
Wpływu.
wpływu.
Ale uczulaliście piłkarzy, że może dojść do różnych dziwnych sytuacji, no bo przed obozem się mówiło, że tutaj sędziowie to tak lubią nieoczywiste decyzje podejmować.
No właśnie, nie mówiliśmy o tym, wolimy się skoncentrować tylko na sobie, na piłkę, także o tym jeszcze nie gadaliśmy.
Indywidualnie jakieś pozytywy? Może Maciek Rosołek strzelił 2 gole, może Jędrasik asysta?
To dopiero pierwszy mecz, też indywidualnie nie chcę nic mówić, wiadomo, że każdy też po meczu wie, jak grał. Sam byłem piłkarzem i sam po każdym meczu widziałem, co robiłem dobrze, co można poprawić, czy niektóre decyzje mogłem trochę zachować inaczej. Na pewno o tym to wiedzą, ale wiadomo, że każda bramka to na pewno się da pewność siebie w tym przypadku Macieja, także to na pewno na plus.
Dzięki.
Dziękujemy.